Dzień dobry, szanowni państwo. My na granicy wschodniej jesteśmy już od dawna i widzimy, jak to wygląda tam. Nazywam się Dariusz Sierchej, bronimy polskiej granicy. I powiem przede wszystkim jedną taką ważną rzecz, bo telewizja kiedyś to pokazywała zupełnie inaczej, że przychodzą tam kobiety i dzieci. Odkąd my tam jesteśmy, a jesteśmy już długo na wschodzie, nie widziałem nigdy żadnej, ani jednej kobiety, ani jednego dziecka. Ale widziałem inne drastyczne sceny, gdzie zza płotu bardzo odważni i agresywni mężczyźni wykrzykiwali, że będą wyży-, wyrzynać nas, polskich mężczyzn, że będą gwałcić nasze polskie kobiety. Teraz dzieje się sytuacja na granicy niemieckiej. Też tam jesteśmy, byliśmy w zeszłym tygodniu, jedziemy tam teraz, w tym, dzisiaj w nocy wyjeżdżamy. I tam również nie widzimy ani jednej kobiety, ani jednego dziecka. Więc, szanowni państwo, proszę sobie tak teraz postawić się w roli rodzica, może chłopaka, męża, dziewczyny, która została zamordowana w Toruniu. Bo o tym się mówi głośno, a o innych sytuacjach, a takich morderstw już w Polsce i gwałtów jest naprawdę bardzo dużo. Tak jak było na wschodzie, tak teraz dzieje się na wschodzie, a już ogólnie w całej Polsce. I drodzy państwo, proszę się postawić, nawet panowie policjanci, panowie dziennikarze, bo ci agresywni migranci, bo nie chcę ich tutaj nazywać, nie będą patrzyli, czy ty jesteś teraz, e, może po pracy będziesz bez munduru i tak dalej, e, wsadzą ci ko- kosę czy w plecy, czy poderżną ci gardło, gardło, czy zgwałcą twoją córkę, nie daj Boże, zabiją twoją żonę czy dziewczynę. I proszę się postawić w sytuacji tych rodziców i tego chłopaka, który, któremu zabili tą dziewczynę. Kto za to jest odpowiedzialny? Za to odpowiedzialne jest państwo. Państwo nie broni nas jako obywateli. Zezwala na to, co się dzieje. I teraz jeszcze proszę sobie pomyśleć taką jedną najważniejszą rzecz. Tak na zdrowy chłopski rozum, jak to się mówi. Dlaczego są tylko sami mężczyźni? To teraz my, jako mężczyźni, ja mam wyjechać z kraju i zostawić swoją żonę i swoje dzieci? Czyli nie sądzicie, że oni mają tu jakąś misję? Czy nie sądzicie, że u nas w Polsce bije serce chrześcijaństwa tak naprawdę? I nie sądzicie, że oni chcą w pewnym momencie, jak ich będzie bardzo dużo, zrobić nam tutaj mord, wyrzynać nas? I jeśli my się nie połączymy, jeśli my się temu nie przedstawimy, to nas będą czekały naprawdę ciężkie czasy. Już się to zaczyna dziać. Szanowni Państwo, Te kobiety, kiedyś były takie manifestacje, e, wybór nie zakaz, wybór tak, nie, nie zakaz, i które manifestowały wielkie protesty, e, żeby aborcja była legalna. I teraz zabijają kobietę w Toruniu. Dlaczego oni nie manifestują? No kobiety, przecież one były za kobietami. Takie manifestacje powinny się odbywać teraz pod Sejmem, pod ambasadą, a tego nie ma. I moi drodzy, my jesteśmy Polakami, więc połączmy się, żeby przeciwstawić się temu złu. Dziękuję bardzo.
Uwaga, uwaga, nadchodzi. Ko ma czterdzieści siedem, Lo ta dwadzieścia trzy, Ko ra osiemnaście.